Obozowisko Lego Ninjago. Zaczynamy. O, moi uczniowie muszą dzisiaj wstać wcześnie, żeby znowu dzisiaj ćwiczyć. O tak. Muszą znowu dzisiaj wcześniej spać. Wstać. Ech, ubierzmy się. Poczekajcie sekundkę, tylko muszę się ubrać. Och. W porządku. Skoro już jesteśmy ubrani, to możemy iść obudzić naszych, moich uczniów. Czekaj, tak właściwie to która jest godzina? Nie mam pojęcia. O, Zane! A, uwaga, mistrzu! Wow! Co ty wyprawiasz o tej godzinie tu, dziecko? O Boże, spadło mi! Czekajcie, muszę się ubrać. Zane, co robisz o tej godzinie? O tutaj, na y, polu treningowym. Mógłbym panu zadać to samo pytanie, ale nie zadam panu go, bo... bo nie chcę. Przyszłem ćwiczyć sobie strzelanie z mojego lodowego, ekstra nowego łuku. Dobrze, Zane, ale inni jeszcze śpią. Tak, inni jeszcze śpią. A ty już ćwiczysz? Nie obudzisz ich? Nie, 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 nie obudzę ich. Na pewno będę tutaj sobie siedział i super ćwiczył. No dobrze. O bo, ojejku. Ile tutaj jest tych broni, wszystkie się wywalają. Ach. Musimy je znowu poukładać. Chodź tu, mieczu. O. Dobra, to ja, mistrzu, będę dalej sobie ćwiczył. W porządku, Zane. Ćwicz sobie tutaj. A ja w tym czasie będę musiał iść obudzić i resztę. Ech, poczekaj. Dobra. Pójdę ich obudzić. Uczniowie, wstajemy. Eee, to jest znowu, dlaczego nas budzisz, wujku, o tej godzinie? Wujku, nie budź nas o tej godzinie, jest strasznie wcześnie. Lloyd, ale musicie ćwiczyć. E, co się dzieje? E, ale się nie wyspałem. Mistrzu, daj nam trochę pospać. Co? A, no tak, no właśnie. Mistrzu, moje czujniki wykrywają, że jestem jeszcze niewyspana. Ach, moje czujniki chyba też. Przecież ty nie masz czujników. Ty jesteś człowiekiem, a jestem indroidem. Znaczy nindroidem. Eee, ja spadłam z łóżka. Co tu się dzieje, mistrzu? Moje czujniki też wykrywają, że jeszcze się nie wyspałem.
Och, nie marudźcie, tylko idźcie najlepiej zjeść śniadanie, a ja idę też zjeść śniadanie. No, zjedzcie śniadanie, ja zaraz po was przyjdę. Bo wy tak nie możecie. Nie. Musicie zjeść śniadanie za, przed, e, przed naszym treningiem. No, już jeść śniadanie. Dobra, no to kto idzie pierwszy jeść? Nie wiem, trzeba się podzielić, bo tam nie ma tyle miejsc. Dobra, to idę pierwszy. Tylko muszę się trochę przebrać, bo mi się niewygodnie spało w tym stroju. Idę się przebrać. No i od razu lepiej. Czekaj, czekaj. Co ty tam masz w ręce? Eee? A nic, nic nie mam w ręce. To wcale nie jest kawałek sushi. Oż ty, to było moje sushi. No teraz jest już moje. Idę jeść. Ha, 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 ha. A! Kurde, fa- fu. Wchodzę do jacuzzi. Ech, i będę musiał się my- y, suszyć. Nom, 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 jakie pyszne jest to sushi. Nom, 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 pycha. Już kurde, zas- zakosił mi sushi. Zakosił mi sushi, ja nie wytrzymam z tym człowiekiem. Dobra, to idę sobie zjeść pankejki. Chodźcie też reszta. Dobra, dobra. Ech. Trzeba ich coś zjeść. Hmm. A może tak zamiast coś zjeść, wskoczyć sobie do mojego jacuzzi, do jacuzzi mojego. Mm. Nie wiem. No dobra. Chłop. Hop. Ach, jacuzzi, jak fajnie. Plusku, plusku. Arin, czy ty, się, czy ty nie miałeś iść czasem jeść? E? Co? Miałeś iść jeść. A tak, no zaraz pójdę jeść, już się wykąpię. Ech, no dobra, to ja pójdę jeść za ciebie. Niam, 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 jemy. Dobrze, że odczepiłem to, y, to ten daszek, bo y, nic nie widzieliśmy tutaj, bo jeszcze nie ma takiego wielkiego słońca. Czemu dla nas nie starczyło jedzonka? No dobra, będziemy musieli zjeść po nich. Ciekawe, jak, czy moi uczniowie już zjedli. Dam im jeszcze chwileczkę, niech sobie jeszcze zjedzą. Och, nie, ściana mi się odczepiła. Będę musiał Kolowi powiedzieć, bo on umie ją naprawić. Ech, dobra.
Trening idzie mi super. Piu, ciu, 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 ciu. Dobra. Ach, ale fajnie się tu pluska. Dobra, pora wyjść. Dobra. Wyszedłem już. Dobra, chodźmy zjeść. Ej, co jest z moim żarełkiem? No to nie chciałeś go zjeść, ja go zjadłem. Łe! Zjesz sobie po nim, Ari, nie marudź. Dobra.
Przepraszam.
Hmm.
Przepraszam, buś.
Ech. Ech. O, Whitefire, nareszcie wstałaś. Co? Nie, jeszcze śpię. Nie wydurniaj się, przecież widzę, że śpisz. Ech, no dobra. Już nie śpię. Idź potrenować, tak jak ci kazał mistrzu. Ale ja nie chcę! Idź teraz potrenować. Musisz potrenować celowanie ognia.
Wychodź!
Dobrze, witam was, część uczniów, na treningu. Niestety nie mogę was wszystkich wziąć, bo jest was troszkę za dużo. Yy, mistrzu, czy ja bym nie mógł yy, na przykład yy, <laughs> w drugiej połowie, tam trzeciej potrenować, tak. Yy. A jaka jest przyczyna tego, że chcesz w drugiej połowie trenować? Nie, żadną, tylko jakoś jestem zmęczony jeszcze. Mistrzu, on chce zjeść drugą porcję mojego sushi. Mojego! Yy, nieprawda, nieprawda, wcale nieprawda. Kol. No dobra, ćwiczę. W takim razie najpierw przetestujemy jednego z was na torze treningowym. Na torze treningowym będzie najpierw ćwiczył yy, Arin. Arin, ciebie pierwszego wezmę na tor treningowy. Czemu zawsze ja? Bo tak, dobra, reszta odsunąć się. Dobrze. Skoro wszyscy się już odsunęli, możesz zaczynać, Arin. Ach, mistrzu, naprawdę, czy ja muszę pierwszy? Tak, musisz pierwszy, Arin, nie marudź. Zaczynasz trening. No już. Hop. Ła. Ła. Ło. Ła. A. U. Dawaj, Arin, nie przestawaj. I, a. Hi, u. A.
Auć. Arin, spróbuj jeszcze raz. Ech, dobra. Hop. Hop. Ech, mistrzu, zmęczyłem się już. Arin, próbuj dalej. O. Teraz. O. O. I hop. O. A. A. O. Udało się. I. Wielkie gratulacje, Arin. Przeszedłeś ten te, tor treningowy. Dziękuję, mistrzu. Teraz możesz już wyjść. Ha. Dziękuję. Możesz już iść. Możesz już iść z powrotem, odpocząć, jeśli chcesz. Dobrze, dziękuję, mistrzu. A w tym czasie, a w tym czasie zapraszam tutaj Kola. No jestem. Ups. Kol. Przepraszam. Dobra, dawaj. Ha, ha. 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 Czemu bokiem skoczyłem? Nieważne. I hop. O. I hop. Ha. I hop. I hopa. Ha. No, dziękuję bardzo, mistrzu. Gratulacje, możesz iść odpocząć. Dziękuję, mistrzu. Chyba każdy się domyśla, co będę robił. Niam, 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 jakie pyszne sushi. Dobrze, skoro Kol już poszedł, to zapraszam teraz Sorę. Jestem mistrzu. Dobrze, więc zapraszam ciebie na tor treningowy. Mm, dobrze. Ha, ha. Łup. Ha. I hopa. Ha. Ma, mają być salta też, pamiętaj, Sora. O. O. Uf. Ha.
I hopa! Brawo, Soro. A, a. Dziękuję, mistrzu. Możesz się oddalić. Odpocząć. Uff, ale super, można odpocząć. Aktualnie jest siódma rano, muszę odpocząć. Dobra, zapraszam tutaj teraz Zejna. Jestem mistrzu. Ty wiesz, co robić. Tak, mistrzu. Hop. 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 I hop. I hop. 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 I hopa. Brawo, brawo, Zane. Ła, ła. Możesz iść teraz odpocząć. A. Niby jestem androidem, ale trochę wody mi nie zaszkodzi. A, idealne spędzanie czasu po treningu. Co, woda mi nic nie zrobi, ja nie jestem robotem. Dobra, teraz nie ja. Jestem mistrzu. Chodź, rób trening. Dobra. Ho. Hopa. Hop. Ha. U. Ha. U. Ha. I hop. Ła. Ha. Brawo, Nia. Możesz iść sobie odpocząć. Dobra. Ach, odpoczynek. Chociaż... Zane, mogę z tobą do jacuzzi? Oczywiście, zapraszam cię. Dzięki.